Przypadek!
O ty zły człowieku! Co ja? To był jego pomysł!
Nie! Oż ty! Wcale nie!
No jak nie?
Ostry, ty pokazujesz.
Gdzie ty to wsadziłeś?
Tylko nie pokaż innej kuli.
O,
no to nie dlatego, że to dzisiaj mam. Wiesz...
Zawsze coś masz do mnie!
Nie!
Zawsze!
Ostatnio ci pomogłem!
Mamy bitwę!
Poczekaj!
Następne trzy filmy! Nie rozmawiaj do mnie!
No, dwa filmy.
Dobra.
Ja tylko i wyłącznie ciebie, na ciebie zagłosowałem, dlatego że ty pierwszy postanowiłeś głosować. Znaczy konspira polegała na tym, że musieliśmy wyrzucić osobę, która nie była z nami, bo jakby osoba była z nami, to by to nie miało sensu, rozumiesz?
To na półtora filmu jestem zły.
Dobra.
Dobra, Daniel, nie możesz pokazać kolejnej kulki, więc Wera, po kolei lecimy.
Ja mam beef z tą osobą, bo każe mi ciągnąć się za palec i potem złe rzeczy się dzieją.
Uuu, Wika. Uuu, no to Daniel. Rozumiem, że zgodnie z waszymi zasadami po prostu ustaliliście, że ta osoba, która ma najwięcej kulek, odpada, ale ja jestem prowadzącym, więc to nie będzie tak wyglądało. Wytypowaliście Daniela, więc Daniel wybiera osobę, która odpada.
Daniel, ustalmy kogo
Ale co ustalmy? Teraz co ustalmy? Co ustalmy?
Chcieli zrobić tutaj konspirę przeciwko jednemu uczestnikowi. Nie będę ukrywał, że Szymon wymyślił to, żeby ich splot twistować. Szymon podszedł i powiedział: